Oto nowy Fiat sześćset, czyli następca Seicento. Dziś dowiemy się, ile ma wspólnego nowa sześćset z Seicento, czy jest made in Poland, jak się prowadzi, ile pali i czy warto ją kupić. A to wszystko oraz wiele innych w najnowszym odcinku testu jazdy próbne z nowym hybrydowym Fiatem sześćset. Zaczynamy! A czym jest nowa sześćset? Na pewno nie tym, czym była sześćset produkowana w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć, czy też Seicento produkowane od dziewięćdziesiątego siódmego do dwa tysiące dziesiątego roku, które zresztą w końcowej fazie swojej produkcji nazywane było też sześćset. Nowa sześćset jest całkowicie innym samochodem, większym, dłuższym, wyższym, z większym prześwitem, należącym do segmentu B, będącym crossoverem i konkurującym z takimi samochodami jak Hyundai Bayon, Renault Captur oraz Skoda Kamiq. Nowoczesne samochody rosną z generacji na generację, abstrahując od faktu, że nowy Fiat sześćset, gdyby żył w tamtych czasach, to nigdy nie osiągnąłby takiego sukcesu jak jego poprzednicy. Czyli nowy Fiat sześćset jest w linii modelowej następcą Fiata sześćset z lat sześćdziesiątych oraz również Seicento. Uzupełnił lukę modelową po Punto, no i jest też następcą Fiata pięćset X, którego w ofercie włoskiego producenta już nie znajdziecie. Oraz co ciekawe, jest to samochód made in Poland, ponieważ produkowany jest w tyskich zakładach w Polsce. Ale czasy się zmieniły, a klienci pragną teraz S U V-ów i crossoverów, a to akurat Stellantis wychodzi bardzo dobrze. Robią dużo S U V-ów i crossoverów i takim właśnie samochodem jest nowy Fiat sześćset, który no, stylistycznie upodobnił się szczęśliwie do reszty modeli ze swojej gamy, e, czyli właśnie Fiata pięćset, czy też modelu, którego nie ma już w ofercie, czyli Fiata pięćset X. Ma okrągłe, konturowe reflektory, czym upodobnił się do Fiata pięćset E. Dziwić może jednak brak znaczka Fiata z przodu, tak jakby Włosi wstydzili się, e, swojego rodowodu. Ale myślę, że nie, bo loga Fiata pojawiają się w całym samochodzie, tak żebyście nie zapomnieli, czym jedziecie, co prowadzicie. A z tyłu już jest napis Fiat i fajne, nowoczesne, konturowe lampy. Okej, a jakie układy napędowe możemy mieć w przypadku Fiata sześćset? Ten występuje w dwóch wariantach. Jest to z silnikiem elektrycznym i wtedy nie nazywa się już Fiat sześćset, tylko Fiat sześćset E oraz może być też to hybryda. I tutaj akurat jest to hybryda. Posiada silnik turbodoładowany benzynowy o pojemności jeden dwa i mocy stu lub stu trzydziestu sześciu koni mechanicznych. I jeśli chodzi o ten konkretny egzemplarz, to my ma właśnie, mamy właśnie tutaj miękką hybrydę sto koni. Do setki przyspiesza w dziesięć i dziewięć dziesiątych sekundy. No i jest to troszkę inna ch-, miękka hybryda niż byśmy normalnie się mogli do takiej, e, przyzwyczaić. Oczywiście jest tutaj też silnik elektryczny, który dorzuca nam dodatkowe dwadzieścia dziewięć koni, które możemy spożytkować gdzieś tam, e, później. Do tego jeszcze mamy automatyczną skrzynię biegów. Jak jeździ? Zaraz zobaczymy.
Deska rozdzielcza Fiata sześćset może się podobać. Mamy tutaj wersję, e, wyposażeniową La Prima, dzięki której to wnętrze wygląda całkiem atrakcyjnie, głównie za sprawą tej plastikowej, satynowej wstawki, która pojawiła się na desce rozdzielczej. Za kierownicą jest ekran prezentujący wskazania komputera pokładowego. Na środku jest panoramiczny ekran systemu multimedialnego, który działa całkiem nieźle i oczywiście oferuje bezprzewodowe Apple CarPlay, które oczywiście jest bardzo wygodne. Bardzo dużym plusem jest to, że są te przyciski, e, funkcyjne, fizyczne do obsługi podstawowych funkcji klimatyzacji. Bardzo fajna sprawa. Oraz tutaj poniżej są przyciski do obsługi automatycznej skrzyni biegów i to jest też rozwiązanie całkiem wygodne. Normalnie w tym egzemplarzu powinna tutaj być jeszcze taka roletka, niczym z akcesoryjnego, z akcesoryjnego etui do iPada, no ale ktoś po prostu sobie zabrał, któryś z dziennikarzy. No. E, Fajne jest to, że jest tutaj dużo schowków, fajne jest to, że jest regulowany podłokietnik na długość, fajne, że jest ładowarka indukcyjna, że są jakieś półeczki, bo tutaj też jest właśnie półka na telefon komórkowy. To jest wszystko fajnie zorganizowane. Podoba mi się też ta dwuramienna kierownica pokryta skórą z wieloma przyciskami fizycznymi, funkcyjnymi. Całość wygląda bardzo fajnie. Jeśli chodzi o materiały wykończeniowe, to te są raczej twarde. No, jak widzicie, brzmi to mało wszystko premium, tak samo jest też na boczkach drzwi, ale całość robi przyjemne wrażenie. Z przodu sześćset oferuje nawet więcej miejsca niż można by się było spodziewać tego po tym, e, małym jednak miejskim samochodzie. Sam fotel posiada szeroką możliwość regulacji, w tym wypadku akurat elektrycznej, i bardzo dużym plusem jest to, że przedni fotel kierowcy i pasażera można mocno odsunąć do tyłu, dzięki czemu nawet wyżsi pasażerowie będą mogli tutaj spokojnie zająć miejsce. Kolumna kierownicza regulowana jest oczywiście w obu płaszczyznach, to już staje się standardem, dzięki czemu wraz z szeroką regulacją fotela jesteśmy w stanie zająć właściwą pozycję szybko i wygodnie. Sama deska rozdzielcza, samo wnętrze jest tutaj przestronne, jest tutaj dużo miejsca, dużo schowków, jest regulowany podłokietnik, także jest po prostu bardzo wygodnie, również na widoczność nie mogę narzekać. A teraz jak wygląda tył? Z tyłu natomiast jest również komfortowo. Oczywiście te siedziska mogłyby być trochę dłuższe, natomiast jeśli chodzi o ilość miejsca na nogi, no ja w tym momencie jestem mocno przesunięty do tyłu i tych kolan, znaczy miejsca na kolana nie mam jakoś bardzo dużo, również tutaj uda jednak wiszą nad siedziskiem, ale plusem jest to, że jest dużo miejsca na stopy pod fotelem, który jest w najniższej pozycji, a i tak mam je gdzie tutaj schować. Podłokietnika dla pasażerów nie ma, ale to, co zdecydowanie trzeba pochwalić, to ilość miejsca nad głową. Ja mam wzrostu sto osiemdziesiąt dwa centymetry i myślę, że tutaj spokojnie pasażer o wzroście nawet stu osiemdziesięciu pięciu do stu osiemdziesięciu sześciu centymetrów miałby wygodnie. To jest zasługa wysoko poprowadzonej linii dachu, która nie schodzi tak szybko w kierunku tyłu. Także jest bardzo, jest wygodnie, ale nie na bardzo długie trasy. A pod klapą bagażnika Kryje się kufer o pojemności trzystu osiemdziesięciu pięciu litrów i po złożeniu tylnych oparć w proporcjach sześćdziesiąt do czterdziestu uzyskujemy tysiąc dwieście pięćdziesiąt sześć litrów. W przypadku elektryka macie ograniczający Was zasięg, to wiadomo, oraz mniejszy bagażnik o pojemności odpowiednio od trzystu sześćdziesięciu do tysiąca dwustu trzydziestu jeden litrów. Z minusów jest tutaj dość wysoki próg załadunku, jak widać. Byłby jeszcze wyższy, gdybyśmy nie mieli tej regulowanej pod kątem wysokości podłogi. Dzięki temu fotele po złożeniu tworzą płaską podłogę, także jest to bardzo duży plus. Fiat sześćset Hybrid, choć brzmi dumnie, to jest miękką hybrydą, ale trochę bardziej skomplikowaną miękką hybrydą, ponieważ zazwyczaj te układy mild hybrid wyróżniają się tym, że tą całą hybrydowość tego samochodu czujemy tak naprawdę w portfelu, ponieważ przekłada się ona na niższe zużycie paliwa. Natomiast w przypadku koncernu Stellantis hybrydy mild hybrid są trochę bardziej skomplikowane i dają takie odczucie pod pewnymi względami, jakbyśmy pojeździli samochodem z klasyczną hybrydą. Co to oznacza? Że przede wszystkim auto uruchamia się tutaj w trybie elektrycznym. I w trybie elektrycznym jest w stanie przejechać do jednego kilometra, do trzydziestu kilometrów na godzinę, co oznacza, że jeżeli mamy jeszcze ten prąd w akumulatorze, małym bo małym, ale akumulatorze, to jesteśmy w stanie na przykład podjeżdżać delikatnie w korku z wyłączonym silnikiem spalinowym, bądź też jeździć na przykład po parkingu z wyłączonym silnikiem spalinowym, oczywiście do przejechania tego kilometra. Silnik elektryczny podtrzymuje też prędkość przy niewielkiej potrzebie dynamiki, no i oczywiście podczas hamowania dzięki repu-, rekuperacji odzyskiwana jest energia i ładowany jest ten akumulator, który temu układowi miękkiej hybrydy potrzebny jest bardzo do życia. Przejechaliśmy tym samochodem w trakcie testu w okolicach tysiąca dwustu kilometrów i muszę przyznać, że byłem z niego bardzo zadowolony, bo ogółem prowadzi się przyjemnie, wygodnie się tutaj siedzi, na dynamikę narzekać nie można, a i oszczędność tego silnika jest na bardzo dobrym poziomie. Również przyjemnie się nim podróżuje przy prędkościach autostradowych. Ja bym nie pomyślał, że tutaj będzie komfort akustyczny jakiś duży, ale naprawdę jest po prostu w porządku i też autostradami zazwyczaj jeździliśmy zgodnie z ograniczeniami prędkości, no ale z takimi prędkościami sto trzydzieści do stu czterdziestu kilometrów na godzinę. Powiecie wobec tego, Łukasz, ok, jakie spalanie? Jeżeli mówisz, że auto jest oszczędne, to jakie było tutaj spalanie? I biorąc pod uwagę, że ja naprawdę jeździłem z takimi prędkościami autostradą i na tym dystansie testowym tysiąca dwustu kilometrów w większości właśnie jeździliśmy autostradami, to uważam, że spalanie na poziomie sześć trzy, sześć cztery dziesiąte litra na sto kilometrów jest Kurczę, po prostu dobre. Owszem, producent podaje, że minimalne spalanie w tym wypadku to jest cztery i dziewięć dziesiątych litra na sto kilometrów, ale to w takich kontrolowanych warunkach. Sprawdzałem, że w mieście auto jest w stanie zużyć nawet pięć i trzy dziesiąte litra na sto kilometrów, co uznaję za wynik bardzo dobry, po prostu. A ile to kosztuje? Nowego Fiata sześćset w wersji hybrydowej właśnie ze stukonnym silnikiem, układem miękkiej hybrydy kupicie minimum za sto dziewięć tysięcy dziewięćset złotych. Natomiast jeśli chcielibyście się, y, po prostu zdecydować na wersję elektryczną, to ta startuje od stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. I jestem ciekaw, co sądzicie o tym samochodzie, napiszcie koniecznie w komentarzach, a my widzimy się już w środę w najnowszym odcinku Na Poboczu, czyli oczywiście newsy motoryzacyjne na pełnej. Do zobaczenia i miłego tygodnia. Hej!